Zadanie 38. Poniżej przedstawiono wzory sumaryczne cukrów i ich pochodnych. Jako wzór pierwszy mamy C5H10O5, czyli jakąś pentozę. Jako drugi wzór mamy C6H12O6, czyli jakąś heksozę. Bardzo możliwe, że będzie to glukoza. Jako C12H22O11 mamy jakiś disacharyd. Znając życie, będzie to najprawdopodobniej sacharoza. Jako C6H12O7 mamy kwas glukonowy. Uzupełnij poniższe zdania. Wpisz numery, którymi oznaczono wzory odpowiednich związków. Zdanie pierwsze. W wyniku reakcji związku z amoniakalnym roztworem zawierającym jony srebra powstają aniony związku. Czyli pytanie brzmi, który z tych cukrów się utleni, dając odpowiedni produkt. I mamy tutaj bardzo ładnie zaznaczoną analogię, mianowicie jeżeli utlenimy C6H12O6 w wyniku próby Tollensa, tylko zapisanej po prostu za pomocą tego odczynnika Tollensa, to otrzymamy kwas glukonowy. Czyli utleniając glukozę uzyskujemy kwas glukonowy. Ze związku 2 uzyskujemy związek 4. Wodorotlenek miedzi 2 utworzy roztwór o szafirowym zabarwieniu po dodaniu do związków. I tutaj tak naprawdę po dodaniu do wszystkich związków utworzy to zabarwienie, ponieważ każdy z nich jest alkoholem polihydroksylowym, zawiera grupy hydroksylowe przy sąsiadujących atomach węgla, przez co wodorotlenek miedzi 2 tworzy szafirowe kompleksy we wszystkich roztworach tych czterech substancji. Zdanie drugie. Cukrami prostymi są związki. No i tutaj widać od razu, że mamy pentozę jako jedynkę, więc to na pewno będzie cukier prosty. Następnie heksozę jako dwójkę, czyli to będzie również cukier prosty. Trójka to jest disacharyd, więc do cukrów prostych już nie należy. I czwórka to jest pochodna cukru, bo jest to kwas glukonowy. Inaczej też należy do grupy kwasów aldonowych, ale nie jest bezpośrednio cukrem. Wiązanie oglikozydowe występuje w cząsteczce związku tego, który jest disacharydem, czyli związku numer 3. Oznaczenie związków w ten sposób dawało pełne 2 punkty za zadanie 38, po jednym punkcie za każde prawidłowo oznaczone zdanie.